Placki z jabłkami, jogurt, jaja, mąka, cukier waniliowy, soda oczyszczona, jabłka, szara reneta. Dlaczego jogurt, a nie mleko?
No, bo wtedy są kruche.
Kruche.
Z mlekiem by były twarde.
Dobra.
Jajek też nie, nie za dużo, bo też powodują twardość placków.
Okej. I cały wbijasz. Tak. I mieszamy. Dobra. Czyli takie gęste to ciasto, gęściejsze troszeczkę niż śmietana i dasz jeszcze odrobinę soli.
Trochę wyszło. Śmietana.
I nie może być za dużo cukru pudru, bo na patelni.
Tak. Się będzie palić.
Czyli ciasto musi być tak samo gęste jak śmietana, nawet jeszcze bardziej. Rozbijasz teraz grudki ręką. A nie można go mikserem zrobić?
Nie po co?
Mhm. Dałaś odrobinę soli i nie za dużo cukru waniliowego, bo żeby się nie, nie paliło na patelni.
I sodę. I sodę.
I sodę tak, to już mówiłam wcześniej. Mieszamy jabłuszka z... Wrzucam wszystkie, mamuś.
Tak, półmisek pierwszy.
E, takie pokrojone na pół centymetra mniej więcej. Hmm. To wyciągasz.
Mhm.
Jak przyjechali.
No, nawet nie pamiętam, że to.